Cześć Wam wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj jestem w Łodzi i jestem z Piotrem,
Bardzo mi miło, cześć wszystkim.
<laughs> Dokładnie, sprzedawcą na Amazonie od kiedy?
Kurs kupiłem 23 grudnia, a sprzedawać chyba zacząłem w lipcu 2019.
Czyli już półtora roku będzie teraz.
Niedługo będzie. Dwa.
I kurs na święta kupiłeś.
Dokładnie tak. Dzień przed świętem.
Jako prezent świąteczny. O tym porozmawiamy jeszcze. Ale jestem tutaj w Łodzi, ponieważ raz, że będziemy rozmawiać o czymś bardzo ciekawym, więc zostańcie do końca wywiadu. Przesłuchajcie go bardzo dobrze. Piotr rozwija, oprócz tego, że rozwija się na Amazonie, ma też jeszcze jedną bardzo fajną informację dla w sumie każdego sprzedawcy i dla każdego, kto będzie chciał sprzedawać na Amazonie, ale o tym powiemy troszkę później. Dobra, Piotr, więc może tak od początku zacznijmy. Tak jak powiedziałeś, kurs 23 grudnia, pamiętam, spotkaliśmy się, była to dla Ciebie ciężka decyzja, ale powiedz mi teraz właśnie z perspektywy czasu, jak patrzysz na to, co wszystko się od tamtego momentu zdarzyło, bo mówię, to już jest 2 lata, odkąd zakupiłeś, półtora roku sprzedaży.
Dokładnie tak.
Jak to się zmieniło wszystko?
Dokładnie. Może zacznę od tego, że nie żałuję ani grosza na ten kurs. Tak, nie żałuję ani grosza, poważnie, ani grosza na ten kurs. Dostarczył dużo wiedzy, motywacji i motywacji, chęci do działania, żeby coś po prostu zrobić ze swoim życiem, żeby coś zacząć działać i tyle.
Mhm.
<laughs>
Okej, dobra. Jak kupiłeś ten kurs teraz, to powiedz mi, jakie było twoje założenie, bo wiele osób, nie wiem, chodzi o założenia, chce zmienić samochód, chce zwolnić się z pracy, nie mieć szefa nad sobą.
Mhm. Mhm.
Co ty chciałeś przez to osiągnąć?
Generalnie bardzo nie lubię wcześnie wstawać. Najważniejszą rzeczą dla mnie była niezależność finansowa, to, żebym nie musiał iść do szefa, użerać się z nim, denerwować się. Po prostu chciałem mieć święty spokój i mieć życie na takim dość dobrym poziomie.
Okej, to teraz przypomnij mi, ile lat miałeś, kiedy zakupiłeś kurs?
19?
I już nie chciałeś pracować na etacie, tak? Szefałeś nad sobą.
<laughs> Znaczy, ja bardzo dużo dorabiałem. Generalnie jestem ze wsi i dużo pracowałem w polu.
Mhm. Mhm.
Wiedziałem, jaka to jest ciężka praca i wiem, jak ciężko zarabia się, zwłaszcza w Polsce, pieniądze.
Mhm.
No i chciałem to zmienić, chciałem po prostu zrobić coś więcej.
Okej.
Mhm.
No a teraz, tak jak mówisz, przechodząc do zarobków, jakie były twoje oczekiwania?
Tak?
Że tak, nie wiem, ile tak myślałeś, ile będziesz w stanie wycisnąć z Amazona?
No, myślałem, że jeżeli będę zarabiał 10 tysięcy, to jest dla mnie już w ogóle górka.
Okej.
Tak, górka to już jest spełnienie marzeń i na tym możemy skończyć.
Mhm. Okej, <laughs> ale rozumiem, że na tym się nie skończyło.
<laughs> Nie skończyło, nie skończyło.
Na tym się skończyło, bo jak możesz się podzielić po tym półtora roku sprzedaży, a ile mniej więcej wygenerowałeś na Amazonie?
Mhm. Jeśli chodzi o obrót, to ze wszystkich rynków jest to około 600-620 tysięcy euro w tej chwili.
Okej, i z tego obrotu jaka jest marża u siebie?
To jest około czysta marża, odejmując koszty Amazona, VAT, No to jest około 38%.
Mhm. Okej.
Mhm.
No to dosyć dobre, jak odejmując wszystkie koszty, mówisz VAT i to wszystko.
Tak, koszty związane z Amazonem. Do tego oczywiście dochodzą dodatkowe koszty, które, no ale mniej więcej to jest około 38%.
Mhm. 38%, no to bardzo dobrze, jak na 21 latka już jest?
Mhm.
Już jest, 21 lat, no to dosyć dobrze, to przekroczyłeś, tak mówisz, tą barierę 10 tysięcy.
Tak, 21. No, <laughs> myślę, że została przekroczona.
<laughs> Okej, teraz moje pytanie jest takie, patrząc na to z perspektywy czasu, nie chcę powiedzieć tutaj, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał, że zarabianie pieniędzy jest super łatwe i to jest po prostu nic nie trzeba robić.
Mhm.
Tylko chodzi mi o to, że kiedy jeszcze nie działałeś w tym systemie, nie działałeś w tym biznesie, to czy myślałeś, że zarabianie pieniędzy jest trudniejsze?
Mhm.
Bo rozumiem, że teraz troszkę ci się perspektywa na to zmieniła i okazuje się, że dużo łatwiej jest zarobić duże pieniądze niż nam się wydaje. W sensie, że nie wiem, zarobienie powiedzmy 10 tysięcy jednak nie jest tak odległą, nie wiem, albo niemożliwą do przebicia barierą.
Mhm.
Jak ty teraz na to patrzysz z perspektywy czasu?
Jest dokładnie tak, jak mówisz, to jest, wydawało się, zarabianie dość przyzwoitych pieniędzy wydawało się czymś naprawdę nieosiągalnym, że trzeba mieć naprawdę kilka osób pod sobą, żeby wykonywały pracę, która dąży oczywiście do osiągnięcia, wygenerowania zysku.
Mhm. Mhm.
No to z Amazonem jest o wiele prostsze.
Okej.
Mhm, zdecydowanie tak.
Dobra. <laughs> No właśnie to jest to, co ja też zauważyłem. Też myślałem, że pracując, no ja pracowałem na etacie do 28 roku życia, więc też na dobrą sprawę wiedziałem, z czym się wiąże.
Mhm.
Jeżeli chcę zarabiać więcej pieniędzy, to albo muszę mieć lepszą pracę, albo więcej pracować i tak dalej. I rzeczywiście biznes online mi pokazał, że kurczę, to jest dużo łatwiejsze, że można generować te zyski dużo łatwiej, skalować.
Skalować łatwiej.
Nie mówię, że nie trzeba poświęcić na to czasu, bo tak jak w Twoim przypadku sądzę, że to też są dosyć długie godziny pracy, szczególnie przy rozwoju, ale zupełnie inne zwroty są z tego.
Tak, dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. Zwroty są zupełnie inne. Inaczej moja włożona godzina przynosi zupełnie inny zwrot niż na przykład na etacie.
Mhm.
Najprostszy przykład.
Okej, no jasne.
Tak. Nie muszę, jeżeli byłbym na etacie, to, czy ja się staram, czy się nie staram, tak za bardzo nie przynosi mi, nie ma znaczenia.
Ma znaczenia. Mhm.
Tutaj jak naprawdę się człowiek postara, to widać efekty bardzo szybko, naprawdę.
Okej. Dobra, no to mnie cieszy, że zauważyłeś to.
Mhm. <laughs>
I przede wszystkim, że mówię, osiągnąłeś taki, a nie inny wynik, to jest dla mnie super, szczególnie, że jesteś, no, nazwijmy to wychowankiem takim.
Dla mnie też. Mhm.
A teraz, bo też pytania na Instagramie prosiłem, żeby zostawiły osoby. Ja wiem i ogólnie tu chcę powiedzieć, że Piotr ogólnie operuje w bardzo konkurencyjnej niszy.
Można tak powiedzieć. Mhm.
Niszę, którą ja Ci ogólnie odradzałem, ze względu na to, że mówiłem, że będzie ciężko i niekoniecznie to musi wyjść.
Mhm.
Postanowiłeś jednak w to wejść.
I teraz powiedz mi taka, nie wiem, rada od Ciebie, jak, albo nie tyle rada, albo jak sądzisz, dlaczego Ty poradziłeś sobie w sam raz w tej konkurencyjnej niszy, gdzie no statystycznie, teoretycznie byłeś skazany na porażkę?
Mhm.
Jak to się stało?
Ja bardzo chciałem osiągnąć cel, bardzo chciałem stać się niezależnym. To już nie chodzi o, może i finansowo też, bo jakby jedno jest zależne od drugiego, ale ja po prostu nie chciałem mieć tego uczucia, że bardzo nie chciałem, to było bardzo mocne uczucie, że muszę wstać rano, iść i po prostu pracować dla kogoś, na czyjś sukces, na czyjś zysk, na czyjeś szczęście i to bardzo mnie zmotywowało, żeby po prostu skupić się na celu, dążyć do tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Było bardzo pod górkę, droga była wyboista, ale udało się. Udało się i no generalnie produkt w Niemczech jest prawie bestsellerem.
Okej.
Waha się od pierwszego do czwartego miejsca.
Mhm. Miejsca.
Tak, ale to zależy też od...
I to w konkurencyjnej niszy bardzo.
Tak.
Największy konkurent ile ma tak review mniej więcej z głowy pamiętasz?
Review 2600.
Okej. <laughs> No to było z kim konkurować.
Coś w tym stylu, ale to mogę się pomylić wtedy.
Okej. Mhm. Okej. A i wspomniałeś rynek niemiecki. Czemu w sam raz rynek niemiecki?
Mhm. Dlaczego niemiecki? Bo najbliżej to przede wszystkim, no i jakby nie patrzeć, to jest trzecia gospodarka świata pod względem PKB.
Mhm. Mhm. Okej.
Ale chyba, jeżeli się będę mylił, to wytnij.
Nie wiem. No. <laughs> Sprawdzimy, no.
<laughs> Okej, ale chyba tak jest, no.
Okej. Mhm.
No właśnie, dokładnie.
Okej, czyli dlatego Niemcy, tak? A i od tego momentu, bo to już półtora roku, rozrosłeś się jeszcze na jakieś inne kraje, czy stwierdziłeś, że wyciśniesz ile da rady z Niemczech?
Mhm.
Z Niemiec, z Niemczech.
Mhm. Niemcy nadal są moim głównym rynkiem, ale dodatkowo sprzedaję też w UK.
Mhm. Mhm.
Sprzedaż też fajnie zaczyna działać we Francji, w Hiszpanii i no generalnie doszły kolejne rynki jak Szwecja, Holandia, tam też coś się sprzedaje.
Mhm, mhm. Jakieś sprzedaże są.
Tak, dokładnie, ale to trzeba jeszcze nad tym troszeczkę dłużej popracować.
Mhm. Okej. A teraz polski rynek, jak będzie się otwierał, co sądzisz o polskim rynku?
Mhm. Od razu wchodzę.
Zaczynasz? Od razu chodzisz.
<laughs> Tak, od razu wchodzimy i staramy się po prostu ugruntować swoją pozycję w algorytmach, generalnie wśród całej niszy.
Mhm. Jasne. Już jakieś przygotowania są ku temu, czy jeszcze nie macie planu?
Większość rzeczy jest już przygotowana. W sumie to czekamy tylko, aż rynek się odpali.
Okej.
Mhm.
No to bardzo fajnie. No tutaj raczej nie będzie dużej konkurencji jeszcze, to fajnie ugruntować sobie tą pozycję.
Mhm.
I zaraz właśnie przejdziemy do tego, bo na dobrą sprawę o konkurencji tutaj będziemy więcej mówić zaraz, bo z tym się wiąże na dobrą sprawę drugi produkt Piotra, o którym zaraz porozmawiamy, który właśnie też cię pchnął.
Mhm.
I to jest właśnie to, że twój drugi produkt, który masz, powiedzmy, nazwijmy to produktem, jest związany z Amazonem i powstał z potrzeby takiej, że zauważyłeś, że tego brakuje, z tym jest ciężko i stwierdziłeś, że wyjdziesz naprzeciw, więc może trochę nam powiedz o tym, jakie drzwi jeszcze ci się otworzyły przez to, że zacząłeś sprzedawać na Amazonie w tak konkurencyjnej niszy.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm. Rozumiem. Może zacznę od tego, że miałem ogromny problem na samym początku z PPC.
Mhm.
PPC stwarzało mi bardzo dużo problemów. ACOS potrafił wahać się w okolicach 200-300%.
Mhm.
To bardzo wysoko, zjadało to cały zysk. I to był taki kolejny problem, który musiałem pokonać.
Okej.
I ja nie dałem za wygraną, po prostu uczyłem się z różnych źródeł tak naprawdę, jak zrobić to naprawdę dobrze, jak to powinno wyglądać, jak to powinno funkcjonować.
Mhm.
Tak, żebym mógł reklamować te produkty, a nie dokładać do kieszeni szefa.
Jasne. Amazonowi, no.
Dokładnie. <clears throat> Więc po kilku miesiącach ciężkiej nauki, testowania, sprawdzania na własnej skórze i nauki na błędach, doszedłem do momentu, gdzie to PPC naprawdę zaczęło wyglądać bardzo fajnie.
Mhm. Okej.
No a potem, jak oczywiście chwaliłem się wynikami, że tam między znajomymi z grupy, no, że tak, tak, że udało mi się okiełznać PPC, no to poprosili mnie o pomoc, może zerkniesz tutaj w konto, a może w tutaj.
Udało ci się tak okiełznać PPC. Mhm.
No i tak to się w sumie zaczęło. I tak zacząłem zerkać w te konta. No i pomyślałem, no pomysł, czemu by nie zrobić agencji reklamowej, skoro dobrze się na tym znam.
Mhm.
I zacząłem po prostu świadczyć usługi dla innych sprzedawców.
Okej.
Mhm.
No i dobra, bo na dobrą sprawę, tak jak powiedziałem, to bycie konkurencyjnej niszy wymusiło na ciebie rozwinięcie się bardziej w PPC, bo na dobrą sprawę, gdybyś wszedł w jakąś prostszą niszę, nie sądzę, żebyś miał aż takie parcie na to, żeby tak opanować PPC.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
No i teraz powiedz mi, teraz ile działasz czasu już z tą agencją?
Około 5-6 miesięcy.
5-6 miesięcy.
Myślę, że tak od samego początku pół roku może już być.
Okej, tak circa klientów ile macie na ten moment?
Mhm. 10, 12.
Okej.
Okej.
I to wszystko prowadzicie im kampanię. Na jakiej zasadzie im prowadzicie to, obsługujecie im to?
Okej, już tłumaczę. Generalnie mamy dwa rodzaje usług.
Mhm.
Jedna z nich to jest jednorazowa konfiguracja, gdzie po prostu zerkamy, co się działo na koncie do tej pory.
Mhm.
Zbieramy wszystkie dane w całość, analizujemy je i na podstawie tego, na podstawie naszej analizy tworzymy kampanie, które po prostu są usystematyzowane, a struktura, którą wprowadzamy do tych kampanii, pozwala na o wiele łatwiejsze skalowanie i optymalizowanie.
Okej. Mhm.
Dokładnie. Drugą usługą, jaką mamy, to jest abonament, gdzie po prostu zajmujemy się PPC od samego początku do końca.
Jasne.
Tak, taki abonament świadczymy na minimalny okres jeden miesiąc.
Mhm.
Tak, jeden miesiąc abonamentu to jest minimalny okres, na który możemy zawrzeć sobie współpracę.
Współpracę, okej, żeby to wiadomo jakoś pociągnąć, bo oczywiście to nie jest tak, że ustawimy PPC i nagle ono działa przez cały czas, tak?
Mhm. Jasne. <laughs> Tak.
To trzeba kontrolować.
No to trzeba troszeczkę czasu.
Jasne. I generalnie też mówiłeś o tym, że wielu klientów jak już bierze ten jeden miesiąc, to zostaje na drugi, trzeci, czwarty.
Mhm.
Dlaczego sądzisz, tak też się dzieje?
Okej. Generalnie zazwyczaj tak się dzieje w przypadku klientów, którzy wybrali jednorazową konfigurację.
Mhm.
A dzieje się tak po prostu, że to jest wygodne, tak? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że przynosi to też wiele oszczędności. Jakby nie patrzeć, nasza optymalizacja często powoduje spadek ACOS, co powoduje, że sprzedawcy akurat wychodzą na prawidłowy tor i mogą po prostu zacząć skalować swoją sprzedaż, kampanię, a zatem sprzedaż, co za tym idzie sprzedaż.
Mhm. Mhm. Okej.
Najczęściej tak się dzieje, bo ponieważ im więcej sprzedajemy, tym algorytm oczywiście podnosi nas wyżej na różnych słowach i ta sprzedaż też się podnosi.
No oczywiście. To się nakręca.
Dokładnie tak. No i to też jest oszczędność czasu przede wszystkim dla osób, którzy korzystają z naszych usług, ponieważ no jakby nie patrzeć, przy PPC jednak trzeba troszeczkę usiąść i jeżeli chcemy zrobić to rzetelnie, trzeba to dobrze przeanalizować.
Mhm. Mhm. No szczególnie te początki, kiedy na dobrą sprawę jeszcze nic nie mamy, nie mamy żadnych słów wyłuskanych ani nic.
Mhm.
Potem to wiadomo, że bardziej nadzorowanie troszkę tego, ale te początki rzeczywiście są trudne, bo właśnie też chciałem wrócić do Twoich początków, gdzie i jak możemy Cię znaleźć też, bo masz swoją agencję, ale może powiedziałbyś, gdzie można Cię znaleźć, gdzie można skorzystać z Twoich usług.
Dokładnie. Jasne, zapraszam na stronę adberry.pl lub można się ze mną skontaktować drogą mailową.
Mhm.
To jest office@adberry.pl, ewentualnie na Messengerze też odpisuję, także nie ma żadnego problemu.
Dobra. To wszystkie dane zostawiłem w opisie pod tym filmem, także tam możecie do Piotrka się odzywać. Tutaj też chcę powiedzieć, że właśnie z Piotrkiem też planujemy coś dosyć fajnego, jeżeli chodzi o restrukturyzację kursu, więc czekajcie na nowiny, co to będzie, jak to będzie wyglądało.
Śmiało zapraszam.
Ale tutaj właśnie też chciałem do tego wrócić, tak jak mówisz, właśnie oszczędność czasu, ustawianie PPC, twoje usługi ustawianiu PPC, wyprowadzenie tego wszystkiego, to powiedz nam, bo to też jest częste pytanie od ludzi, a kiedy ja zacznę zarabiać pieniądze, kiedy na dobrą sprawę zacznę wychodzić na plus na reklamie, to w twojej konkurencyjnej niszy ile czasu ci zajęło, żeby wychodzić na powiedzmy plus na reklamie albo na zero?
Mhm. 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 Okej. Może nie powiem o samych początkach, ale odkąd pojąłem istotę PPC, czyli zrozumiałem, o co tam tak naprawdę chodzi, mniej więcej trwało to 2 miesiące, może półtora, aż rzeczywiście ten ACOS z bardzo wysokiego ACOS-u, bo to tam już wtedy zacząłem to zbijać około 100%, zaczął się plasować tak mniej więcej w okolicach 30.
Okej, no. Mhm. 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 Mhm.
To jest bardzo konkurencyjna nisza, w której sprzedaję i do tej pory utrzymuję ACOS swój w granicach 25%, ponieważ ja chcę boostować też ranking.
Mhm. Okej. Jasne.
Tak, gram bardzo agresywnie, w tej niszy trzeba grać agresywnie, a inaczej się odpada.
Mhm. Agresywnie. Mhm.
Mhm.
Dobra, no to taka rada dla widzów, którzy mają problemy z PPC, jaką byś im dał taką profesjonalną radę?
Profesjonalną radę, jaką mogę udzielić widzom, to dbanie o porządek w kampaniach.
Mhm.
Warto jest je systematyzować, warto jest rozdzielać. Może powiem tak, Broad, Auto i Phrase to są tylko i wyłącznie narzędzia do wyszukiwania kolejnych słów kluczowych.
Mhm.
Powinniśmy utrzymywać Wszystkie słowa, które widać, że dobrze konwertują, dobrze sprzedają w jednej skalowalnej kampanii, gdzie skalujemy sobie budżet i dostosowujemy oczywiście bidy.
Mhm. Jasne.
To jest taka jedna z ważniejszych rzeczy. No i kolejną rzeczą jest używanie negative exact, bo właśnie między innymi te kampanie szukające, czyli automat, broad, phrase, one powodują, że nasz budżet jest przepalany, a koszt jest windowany po prostu w górę.
Mhm. Do góry idzie.
Dokładnie tak. To jest taka jedna z najbardziej podstawowych rzeczy.
Jasne.
Dodatkowo radzę szukać też słów, które nie mają zbyt dużo wyświetleń miesięcznie, ponieważ one są tanie i tutaj możemy znajdować dodatkowe sprzedaże, których po prostu moglibyśmy nie mieć, gdybyśmy ich nie używali.
Mhm. Mhm. Jasne.
Tak, to też jest bardzo ciekawa opcja, której często używamy razem z naszymi klientami.
Okej. To ja tutaj jeszcze to przełożę może na troszeczkę prostszy język, bo ja oczywiście rozumiem, o co Piotrowi chodzi.
Mhm.
Chodzi o to, że słuchajcie, kampanię, wyobraźcie sobie, że kampania PPC to jest takie bardzo dziurawe wiadro, do którego ciągle lejecie wodę i dopóki tych dziur nie załatacie, czyli nie zaczniecie właśnie wyprowadzać słów dobrych, kluczowych do innych kampanii, które nie będą aż tak dziurawe, to po prostu te pieniądze będą wam przelatywały przez te dziury.
Dokładnie tak.
Więc to jest podstawa, jeżeli o to chodzi. Także nigdy nie trzymajcie wszystkiego w jednej kampanii i wiecie, prowadzicie w ten sposób PPC, tak nie może być. Ale mówię, Piotr, to właśnie to jest to, co bardzo dużo ludzi nie potrafi zrozumieć, że jednak te dobre rzeczy wyprowadzać na bok, no i przede wszystkim mimo wszystko do tego pieca, który przepala te pieniądze, trzeba im je dokładać, tak czy siak.
Dokładnie tak. Mhm.
Chyba to najgorzej mi się zdaje na to patrzeć.
Dokładnie tak.
Pamiętam ja swoje początki z PPC i mi było tak szkoda patrzeć, że te pieniądze są przejadane, ale dobra sprawa, nie było innej możliwości.
Mhm. A co ciekawe, powiem Ci też, że prowadziłem kampanię na Facebooku i zacząłem dokładać budżetu, bo miałem wrażenie, że bardzo dużo się sprzedaje przez Facebooka.
Mhm. Mhm.
Dopóki Amazon nie wprowadził takiego narzędzia jak Amazon Attribution.
Mhm.
I ja nawet nie czułem, jakie ROI miałem z tej reklamy, bo było bardzo złe.
<laughs> Okej.
<laughs> Także kolejna rada to też nie pakować zbyt dużych budżetów w Facebook, bo nie wiemy, dopóki nie mamy Brand Registry, Amazon Attribution, nie wiemy, jaki zwrot to przynosi, a to może być po prostu kolejne miejsce, gdzie przepalamy pieniądze.
Mhm. Dokładnie.
I jest jeszcze jedna ważna sprawa. Zysk nie jest ważny, ale jest najważniejszy. A jeżeli mamy przedsiębiorstwo, to staramy się, aby zmaksymalizować zyski.
No oczywiście.
Dokładnie tak.
No nie ma co tracić. No nie jesteśmy instytucją charytatywną, nie o to chodzi, żeby rozdawać pieniądze na lewo i prawo. To jest prawda. Wróćmy jeszcze teraz do Twojej sprzedaży, do Twojego produktu.
Mhm.
To na pewno to jest coś, co bardzo wiele ludzi chce wiedzieć. Jak trafiłeś na pomysł takiego produktu, który zarabia takie pieniądze?
Mhm.
Skąd? Przyśniło ci się? Nie wiem.
Nie, generalnie miałem bardzo łatwy dostęp do tego produktu.
Mhm.
Akurat wyprodukowanie go nie było żadnym problemem, więc pomyślałem, czemu by nie spróbować akurat z tym, co jest praktycznie już pod nosem.
Okej, no. Mhm.
Zbadałem niszę, zbadałem rynek, widziałem, że tam są obroty, wiedziałem, że to będzie wyzwanie, to będzie walka z konkurencją, no ale jak widać udało się.
Mhm. Mhm.
Udało, no i po prostu weszliśmy w ten pociąg, który nadal jedzie i się rozpędza nadal.
Jasne. Okej, powiedz mi, nisza ogólnie dużo urosła od momentu, kiedy wszedłeś w nią półtora roku temu?
Masz na myśli obroty,
Ogólnie tak.
czy konkurencja, która napłynęła?
Sądzę, konkurencja czy dużo wzrosła i czy ogólnie tak, obroty w niszy wzrosły?
Mhm.
Stwierdziłeś, nie wiem, przez może rok 2020, właśnie jak w twoim odczuciu też wyglądał rok 2020?
Może zacznę od tego wzrostu obrotów.
Mhm.
Ja kojarzy mi się, że to było około 400 tysięcy ze wszystkich produktów z Helium 10, które się w 2019 roku.
Mhm. No. Mhm.
Obecnie to jest około 1 100 000 z pierwszej strony, także no dzieje się tam.
O, to bardzo, bardzo dużo. Mhm. I to sądzisz, rok 2020 przyczynił się jakoś do tego, że w tej w sam raz niszy obroty wzrosły?
Mhm. 2020 jest dość wyjątkowy.
Mhm.
Mogę powiedzieć, że tak jest. Nie chcę za bardzo zdradzać, co to jest za produkt, ale może, jeśli chodzi o COVID, to tak, może on, wzrost, który się odbył, może być
No jasne, oczywiście. Mhm. Przyczyną.
przyczyną, dokładnie tak, przyczyną, nie przyczyną.
Przyczyną. Przyczyną, dlaczego?
Dlaczego wzrosły?
Tak.
COVID jest przyczyną, tak, dokładnie.
No tak. Czyli COVID jest w tym momencie przyczyną, okej, dobra.
Mhm.
No ale jak nisza wzrosła, że teraz nie wiem w głowie ile to będzie, ile tysięcy procent wzrosło, bo to jest w tysiącach procent już.
Myślę, że to jest... Nie, wiesz co?
40 tysięcy mówisz? 400 tysięcy.
Było 400 tysięcy.
400 tysięcy, okej, dobra.
400 tysięcy, także to nie jest aż tak...
200% w takim razie, nie?
Mhm.
Wzrostu.
Są produkty, które... Oczywiście nie te, które mojej niszy sprzedaję, ale widzę, że są produkty, które wystrzeliły totalnie przez COVID.
Mhm. Okej.
Tutaj można powiedzieć, że sprzedaż wzrosła o półtora, u mnie przynajmniej, o półtora raza.
Mhm. Okej, no to i tak jest bardzo dobry wzrost, tak?
No, też jest... No ja się cieszę.
<laughs> No to na pewno.
<laughs> Mhm.
No i co jeszcze ciekawego mam? Powiedz mi teraz, jaki jest twój plan dalej? Tak to się rozwija, rozwinęło, polski rynek wchodzi, no i ogólnie jaki jest twój plan dalej?
Mhm.
Nie wiem, na kolejne... Zadałbym pytanie, gdzie widzisz siebie za 5-10 lat? Z tym wszystkim.
Oj, nie chcę odpowiedzieć.
<laughs> No wiadomo, ale jaki masz plan tak na przynajmniej kolejny rok, dwa?
<laughs> Naprawdę, bo to może być różnie, ze mną może być różnie. Mhm. Na pewno chciałbym spróbować rozpocząć sprzedaż w Ameryce.
Mhm.
To jest taki mój numer jeden w głowie, który obecnie mam. Oczywiście chciałbym rozwijać agencję adberry, zwłaszcza, że niedługo będzie Amazon w Polsce i sądzę, że sporo osób może mieć problemy z PPC na samym początku.
Mhm. Mhm.
A wracając jeszcze do Amazona, chciałbym poszerzyć gamę produktów Po prostu znaleźć się wszędzie, gdzie można się znaleźć jakby w tej kategorii.
Mhm. Okej. Dobra.
Mhm.
I to jeszcze jedna rzecz, która teraz mi wpada do głowy. Sprzedajesz na Allegro też te produkty?
Nie, nie sprzedaję na Allegro.
Nie sprzedajesz. Okej, myślałem, że sprzedajesz też na Allegro.
I chyba nie będę miał zamiaru.
Okej, <laughs> jednak widzisz potencjał większy w Amazonie.
<laughs> Tak. Jest, tak. Zupełnie inna siła nabywcza jest na zachodzie niż u nas w Polsce.
Mhm. Okej, a teraz, no bo znowu, raczej tak jak mówiłeś, masz to zbadane. Wiele osób się martwi, że na Amazonie w Polsce będą niskie ceny, będą małe marże i tak dalej. Jak to z Twoim produktem wygląda?
Mhm.
Widzisz potencjał tego produktu tutaj w Polsce, czy jak to wygląda?
Myślę, że widzę potencjał, ponieważ jest on sprzedawany już w Polsce i nie zamierzam jakby zmieniać cen do polskich standardów.
Mhm. Mhm. Okej.
One obecnie też są w takich samych cenach i sprzedają się całkiem dobrze, także ja nie widzę w tym żadnego problemu.
Okej. Czyli znowu kwestia dobrego produktu i raczej ceną nie trzeba się martwić.
Mhm.
No chyba że znowu sprzedajemy najtańszą chińszczyznę, to będzie ta walka cenowa.
Dokładnie tak.
Dobra, to kolejne pytanie, bo wspomniałeś też o brand registry, które zrobiłeś.
Mhm.
Kiedy tak naprawdę o tym zadecydowałeś? Bo to jest dosyć długotrwała procedura, troszkę kosztowna i dlaczego wyszedłeś z założenia, że jednak będziesz to miał i chcesz to mieć?
Mhm. Okej, zaczęło się od tego, że chciałem mieć takie ładne obrazki pod listingiem, jak miała moja konkurencja.
Okej.
No i oczywiście wiedziałem, że na pewno wpływa to na konwersję, tak?
Mhm.
Że jeżeli jest jakaś treść, która jest dobra, dodatkowa, ona może podnieść jakby konwersję. Nie, już nie będę się rozdrabniał.
Mhm, jasne.
I co? I po prostu podjąłem taką decyzję, że warto byłoby ją zarejestrować.
Mhm.
I dodatkowo mamy, gdy zarejestrujemy brand registry, mamy możliwość tworzenia reklam z grafiką, jak i z filmem.
Mhm.
One naprawdę bardzo dobrze konwertują, więc jeżeli ktoś wie, że tutaj w swoim produkcie jest nadzieja, jest fajnie, zaczyna się coś dziać, warto jest to zrobić w miarę szybko, żeby po prostu wycisnąć jak najwięcej.
Mhm. Nie czekać. Jak najszybciej.
Dokładnie.
Jasne. Okej, no to fajnie.
Mhm.
A jeszcze powracając do tych reklam wideo, bo to jest dosyć, no nie mogę powiedzieć, że super świeża, ale to jest dosyć świeża rzecz na Amazonie.
Tak.
I to też, jeżeli macie brand registry, polecam, bo wciąż bardzo mało osób tego używa. Mimo wszystko to jest jeszcze takie świeże, więc jeszcze, tak jak powiedział Piotr, i konwersja dobra, pieniądze jeszcze na to nie trzeba aż takich dużych kłaść jak na zwyczajne PPC.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. PPC w brand wideo jest bardzo tanie.
Mhm.
Zależy, w których niszach, bo jeżeli nisza jest konkurencyjna, w moim przypadku ceny na brand wideo to już są około 3 euro za kliknięcie.
Mhm. Mhm.
Co ciekawe, to się nadal opłaca.
Okej.
Ale w wielu przypadkach, gdy patrzę po klientach, widać po prostu, że te ceny utrzymują się na poziomie 90 centów.
No to jest bardzo tanie. No.
No, dokładnie.
No, to do dolara, euro czy tam funta wydawać na zakliknięcie to jest naprawdę bardzo fajnie na Amazonie.
Mhm.
To zbliżamy się już ku końcowi i jeszcze mam takie jedno ważne pytanie.
Mhm.
Sądzę, że znaczy każdy wie, jaka będzie to twoja odpowiedź, ale Powiedz mi, co Ty sądzisz o roku 2021? Czy warto rozpoczynać biznes online w 2021? Czy warto rozpoczynać sprzedaż na Amazonie w 2021? Czy to dalej jest opłacalne?
Mhm.
Jak Ty na to patrzysz teraz, gdy półtora roku już to sprzedajesz?
Okej, mamy 2021, a rok temu przydarzył nam się dość nieciekawy rok, gdzie musieliśmy borykać się z wieloma niedogodnościami.
Mhm. Mhm.
I to upiętnowało nas w tym, że e-commerce jest bardzo wygodny dla klienta i większość sprzedaży, tak jak w czasach covidowych, które mieliśmy teraz, mieliśmy wcześniej, które były bardziej intensywne, pokazały, jak bardzo rynek e-commerce ma znaczenie i że on na pewno będzie rósł.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc mając 2021, powinno nam to dać do zrozumienia, że to jest po prostu przyszłość.
Jasne.
Naprawdę nie jest trudno sprzedać 10 sztuk produktów w ciągu jednego dnia.
W ciągu dnia.
Dokładnie.
Tyle klientów jest na tej platformie. I jeszcze jedno pytanie, bo właśnie wspomniałeś coś takiego bardzo fajnego, że zamoczyć palce. I ty też twierdzisz, że póki co stoisz po tej wodzie, powiedzmy, że Amazon jest tym oceanem, stoisz tam po palce, po kostki dopiero, prawda?
Tak, jak widzimy,
Że potencjał jest jeszcze bardzo, bardzo duży.
dokładnie, potencjał jest ogromny. Widać to nawet na zwykłym narzędziu, który jest helium 10.
Mhm.
Widzimy, jakie tam są obroty, ile osób jest w stanie zarabiać, to można sobie łatwo policzyć, kto ile może zarabiać tak naprawdę.
Mhm.
Tych produktów jest mnóstwo, popytu jest mnóstwo i to nadal rośnie, Amazon sam sobie rośnie i generalnie schemat Amazona rośnie do tego, żeby być dominantem na rynku.
Mhm. Okej, no.
Według mnie on dąży do tego, żeby być jedynym sklepem e-commerce na...
Żeby mieć monopol mimo wszystko. Znaczy, no inaczej.
Dokładnie tak. Ciężko będzie to osiągnąć.
Tak, na pewno monopol nie jest dobry, no ale póki co dla nas, jak jeszcze konkuruje z dosyć dużymi graczami, no to jest dosyć opłacalne, jeszcze dużo można na tym zyskać, więc no to ja też tak sądzę.
Mhm.
Także jeszcze w tym momencie, na ten moment, jeszcze przez kilka dobrych lat do przodu na pewno
Myślę, że bez problemu kilka dobrych lat.
mamy okazję na to, żeby spokojnie dobre pieniądze zarabiać.
Mhm. Dokładnie tak.
Dobra, więc ja, Piotrze, dziękuję za dzisiaj.
Również dziękuję.
Słuchajcie, jeszcze raz przypomnę, jak chcecie znaleźć Piotra, to wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Przypomnę jeszcze stronę raz.
adberry.pl. Serdecznie zapraszam.
adberry.pl. Jeżeli macie problemy z PPC albo chcecie dowiedzieć się więcej na temat PPC i bądźcie czujni, bo niedługo z Piotrem też się szykuje pewna bardzo fajna kolaboracja, o której będę Was informował, także o tym za jakiś czas. Na dzisiaj z Łodzi tyle. <laughs> Widzimy się w następnym filmie. Cześć!
Do usłyszenia, cześć.